I'm a Trumpster motherfucker.
Hej, witajcie, jestem Sader. A to jest trzeci odcinek z gry Hitman. I tak, dzisiaj co będziemy robić? Dzisiaj będziemy próbowali przejść tą misję po cichutku. Niestety mnie zauważył i to bardzo niedobrze. No, niestety. Ale podnosimy sobie to. Podnosimy amunicję, bombę samochodową. Tylko amunicji starczy. <coughs> Przepraszam. Czekam, aż ten gamoń przejdzie i pójdziemy tutaj do kanału. Dobra. Ale tutaj jeszcze poczekałem, bo on się jeszcze obróci. Widzicie? Już się zatrzymał, obraca się. <clears throat> No dalej. Tylko teraz szybko. Podłożyłem bombę pod to auto. Myślę, że tego nie wziąłem. I lecimy. Szybko, szybko, szybko. O ile pamiętam, że to była dobra droga, chyba tędy. Szybka misja. Cele przybyły do limuzyny. No, trochę się spóźniłem, bo już mi to powinno pokazać, jak już by byłem tam. Zbytnio nie jestem z czasem. Ale co zrobisz? No. Postaramy się bez zabijania, tylko tego jednego zabijemy. <clears throat> Ale podłożymy. Zaraz mnie chyba weźmie na psiga, ale to tam mniejsze już. Tak jak mówiłem w drugim odcinku, że jestem chory. Teraz mi przeszło. Ja się nagrałem dzisiaj, wrzuciłem, to jest trzeci i chyba go jutro dopiero wrzucę. <coughs> No. Ja tam.
Dali, dali, dali. Hitman. Dajesz. Jeszcze trochę mam inny głos, ale co tam walić. Nie jest aż tak źle, ale no cóż. Trzeba wyjść z tych kanałów. Teraz wam coś pokażę. Ja w tym miejscu już wezmę sobie garotę. Ten gamon jeszcze tam stoi. No dobra, to szybko podbiegamy. <coughs> Sorry. <coughs> Poczekamy, aż on przyjdzie. Sobie kucniemy. Będę musiał go zabić, żeby się przebrać. Schowam jeszcze ciało. No dali. O, idzie. Dobra, to szybko się tak. On tutaj jak podejdzie, to on się obróci plecami do nas. Więc raczej nie powinien nas jeszcze zauważyć. Widzicie? Idiota, nie? Żeby się w tym miejscu obracać jeszcze plecami. W sumie nie mogę go uśpić. Tylko nie wziąłem tych. Dobra, podnieść ciało. Dobra, nie chcę mi się go targać. Weź ubranie. Jeszcze akacza weźmiemy jak. Dobra, bierzemy go do drugiej rączki. Tutaj sobie szykujemy to i to chowamy. Czyli jak to wyjmę? Dobra. <coughs> Teraz się trzeba powoli. Oni i tak, jeżeli się przy nim nie zatrzyma, to nie będzie w ogóle strzelał. Będzie podejrzewał, będzie się zastanawiał. Ale nie będzie we mnie strzelał, co tam już jest luz. Zresztą sami zaraz zobaczycie. Patrzcie. Się zastanawia się, ale nic zrobi. Najważniejsze, że nie mogę się teraz zatrzymać. Jak teraz jakbym się zatrzymał, to by we mnie zaczął strzelać. <clears throat> Dobra, to może zebranie. Będę musiał zabić tego brązowego, tego zielonego już nie muszę tykać, bo mam bombą pod tym. Wystarczy, że... Ale biegnij. Biegnij, biegnij. Dobra. Teraz... Tak, tak.
Teraz tutaj zawsze pamiętajcie, że najważniejsze, że nie biec. <clears throat> Oni się teraz będą zastanawiać, zaraz auto powinno wybuchnąć. O, widzicie? Tu już ten drugi też się obraca. On już tak na nas zbytnio nie będzie zwracał uwagi, bo jest zajęty tym, ale łeb mu się o 180 obrócił. I tak tyle zrąbałem, chyba nie zostaniemy tego asasina już. Ale zobaczymy. I lecimy szybko tutaj. No, trochę agresja jest jeden alarm, zabicie wrogowie 1. No, podstępy trochę. Profesjonal, no wiedziałem, ale tam. Kontynuujmy. I cały sprzęt mogę. Dobra, tu będziemy kończyć. Trzymajcie się, cześć.